Dawno już nie grałem rankedów, więc na ten moment mam trzydzieści jeden pucharków. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles dwa na moim kanale. No i słuchajcie, zanim zaczniemy, ja chciałem z góry podziękować każdej osobie, która już w tym momencie zostawi pozytywną ocenę. E, no, niezwykle mnie, mnie to motywuje, pomaga się to rozwijać mojemu kanałowi. E, także jeszcze raz wielkie dzięki każdej osobie, która o tym pamięta. E, no i co? W paczce niestety nie zdobyliśmy boosta do doświadczenia, a szkoda, bo jest to najważniejsza rzecz z każdej skrzynki. No ale też otwieraliśmy tę najtańszą, więc powiedzmy, że e, i, ta, i tak niezłe rzeczy dostaliśmy, tak? O, mogę, mogę otworzyć kolejną, a to otwórzmy. Nawet nie wiem, skąd ja mam tyle tych rzutek, że ja mogę tyle, tyle tych skrzynek otworzyć. Znowu, znowu, no niestety. Ale tysiąc tego uniwersalnego expa, fajnie, sporo tego expa uniwersalnego nawet wypada. Słuchajcie, dzisiaj pogramy sobie rankedy. Aktualnie mam e, arenę tą taką śnieżną. Jestem właśnie mega, mega ciekaw, jak mi pójdzie, ponieważ e, już dawno nie grałem rankedów. Jest już blisko końca sezonu, więc mam wrażenie, znaczy blisko, no dziesięć dwanaście dni, więc osoby, które miały, które grają regularnie, już wiecie, już są po resecie tak jakby. Ale się zamotałem. Chodzi mi po prostu o to, że y, często jest tak, że jeżeli gracie, y, jeżeli bylibyście na trzeciej arenie, ale świeżo co zaczął się nowy sezon, no to jak wiecie, co sezon jest reset pucharków, tak? Ja spada się co trochę pucharków, więc często jest tak, że jakby poziom na arenach jest odrobinę zawyżony na początku sezonu, ponieważ są osoby, które spadły z wyższych rank, tak? Więc tak naprawdę macie na niższej randze często spotykacie graczy z wyższych rank, tak? Którzy po prostu spadli w związku z resetem, tak? W sensie z resetem, no z, z rozpoczęciem, ze startem kolejnego sezonu. Teraz jednak e, ten sezon już trwa trochę czasu, więc wydaje mi się, że e, będę głównie właśnie spotykał graczy, którzy no po prostu normalnie na co dzień grają właśnie na takim poziomie, czyli na poziomie trzeciej arenki. E, jestem właśnie bardzo ciekaw, jak te mecze będą wyglądały. Myślę, że tutaj też sporo fajnych rzeczy będzie się dzisiaj działo. Mam, przede wszystkim chciałbym się przyjrzeć, w ogóle to masz taki zasięg? Zobaczcie, to jest w stanie, no przebija te balony. Znaczy on nie ma takiego zasięgu, ale wiecie, to działa w ten sposób, że jeżeli, mm, jak, jakby, jakby to powiedzieć? O, zobaczcie, tutaj też mam taki zasięg, ale ostrza latają trochę dalej. Ale jeżeli tu by tylko leciały balony, no to one nie aktywują mojego ataku, tak? Mój atak aktywowany jest dopiero jeżeli coś wleci w zasięg, ale jeżeli już coś aktywuje mój atak, to on potrafi za- zalecieć dalej niż obszar, nie? W sumie ten obszar tutaj to jest tylko obszar zasięgu, a nie obszar, powiedzmy, ataku. To chyba jest taka kluczowa konkluzja, jeśli chodzi o tą moją wypowiedź. E, swoją drogą już kiedyś o tym mówiłem, ale kiedyś jak, jak wychodziło Bloons Tower Defense sześć, to było, były chyba dwie mapki e, z, z poziomu, te najtrudniejsze, z poziomu Jaki jest najtrudniejszy poziom w szóstce? E, zapomniałem, bo przed chwilą dosłownie nagrywałem odcinek z piątki, z Bloons Tower Defense pięć, który wy już widzieliście, jeżeli wszystko dobrze policzyłem w swojej głowie. <laughs> Jeżeli opublikuję tak, jak planowałem, to wy już tamten odcinek widzieliście i tam najtrudniejsze mapki są z poziomu trudności Extreme. Natomiast i, i, i po prostu zgubiłem się, zapomniałem, co jest najtrudniejsze, w, jaki jest najtrudniejszy poziom, w, mm, najwyższy poziom trudności w szóstce. W każdym razie pamiętam, że tam była właśnie taka mapa, że w dniu premiery jej się chyba nie dało przejść. Może na close ustawię? Nie, no niech będzie na first w takim razie. Tu chyba powinien stać, a nie wiem. Ale no nie podoba mi się do końca tak, jak atakuje. No. E, w każdym razie, e, tam była właśnie taka mapka, że jej się chyba nie dało przejść na Chimpsach w, w pierwszy, w dniu, kiedy gra się pojawiła. I ludzie właśnie się ścigali, kto do wyższej rundy dojdzie, tak? Bo przejść się jej chyba nie dało, ale ludzie się ścigali, tam widziałem, kto po prostu dojdzie do wyższej rundy i tam wykorzystywano te triki. Pamiętam, że wykorzystywano, uwzględniano, że dany balonik aktywuje atak i atak zaleci dalej niż jest jakby zasięg i przebije jeden balonik, który też mógłby się przedostać. Tam właśnie były, było, było bardzo dużo filmów, że jak dotrwałem. I to były jakieś śmieszne rundy, typu jak dotarłem do jedenastej rundy na tej mapie i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to było, ale to jest stare czasy, bo w końcu szóstka już troszeczkę, um, no już jakiś czas temu miała premierę, ja nawet nie wiem, dwa tysiące dziewiętnaście, osiemnaście? Chyba dziewiętnaście? Nie, osiemnaście? osiemnaście chyba. Absolutnie nie pamiętam. <laughs> Absolutnie nie pamiętam, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, czym gra przeciwnik. Statek, fajny wybór. Postawił maga. Mag jest ulepszony na trzeci tier na górze. Spoko wybór chyba na sterowce, jeżeli dobrze pamiętam. O, chociaż chyba na sterowce wolałbym tego, co... tego ognistego maga. Ja sobie chyba postawię, tak jak zazwyczaj gram łódką, tylko że postawię sobie po prostu cannon shipa. I na rundę jedenastą wydaje mi się, że... No właśnie, co mi się wydaje na rundę jedenastą? Na rundę jedenastą chyba najlepiej byłoby mieć e, Maelstorma. Nie mam go jeszcze, więc jest ryzyko, że poleci na mnie rush. Ale nie leci, więc wysyłam balony. Już mam w razie czego golda, żeby, żeby tu interweniować. Mam mocnego bohatera, więc nie muszę się aż tak obawiać. Go pokonują fiolety. Ten mag jest fatalny na fioletowe balony. Zresztą pokażę wam. Wysyłam fioletowe i zobaczcie sami. Widzicie? On w ogóle nie, ich nie atakuje. Jeżeli wysłałbym dużo fioletów, to wydaje mi się, że to go pokona. Ale zamiast fiolety wystarczy wysłać w tym momencie combo takich regrowth, coś w, ten, w tym stylu i zboostować. I teraz lecą jeszcze na tym fiolety. Macie regrow, macie rainbowy, macie na tym zebry, na tym fiolety i e, kapitan Churchill nie jest w stanie tego pokonać. No cóż, bardzo prosty rush. E, no ale tak jak mówię, ja trochę...
Ja zawsze uważam, że system tego spadania z rankingu w grach jest trochę niesprawiedliwy. Nie wiem, czy... Znaczy, z jednej strony ja rozumiem, dlaczego tak musi być, a z drugiej strony uważam, że on jest odrobinę niesprawiedliwy. Ponieważ... Mm, nie wiem, jak to powiedzieć, żeby też, no, ja, ja gram na trochę wys-, znaczy ja gram generalnie, tak mi się wydaje, też ja nie lubię mówić o tym, jak ja sam gram, bo uważam, że to ludzie powinni to oceniać. Czasami zdarza mi się, że nagrywam jakieś odcinki i dostaję takie komentarze, że się wymądrzam i że wcale nie gram tak dobrze. I ja zawsze tak mówię, że powtarzam to bardzo często, że ja wiem, że ja nie jestem weteranem, ja wiem, że wcale nie gram tak dobrze, bo gdybym grał dobrze, to byłbym w Hall of Masters, a najwyżej gdzie byłem, to w Z M G Superdome, więc nie mogę grać mega dobrze, bo nie byłem wcale tak wysoko, jakby się zastanowić. Byłem w przedostatniej arenie. Mm. Czekajcie, bo ja coś chciałem koniecznie wziąć do tego zestawienia. Czy ja chcę łódź? Czy ja chcę łódkę podwodną? Dobra, weźmy, weźmy coś takiego. E, więc, więc tam wiadomo, gdzieś, e, gdzieś, gdzieś e, ja jestem tego świadom, więc takie komentarze, e, nigdy nie chcę, żeby ktoś sobie pomyślał, że się wymądrzam czy cokolwiek, czy że uważam się za nie wiadomo kogo, bo nie. E, tak jak mówię, wielokrotnie to powtarzam, nie jestem jakiś nie wiadomo jak dobry, ale na pewno jestem lepszy od większości osób, które normalnie, e, w sensie od większości osób z tej areny, na której znajduję się w tym momencie. E, więc... Więc gdzieś tam będę starał się też komentować ogólnie to, co robią moi przeciwnicy na tym odcinku. E, tu widzę, że gra nasz przeciwnik Dartlingunem, bo być może wy, wy macie problem, żeby wyjść z tej areny. E, też jesteście na, na tej śnieżnej arenie, macie problem, żeby wyjść i może jakieś moje wskazówki wam pomogą. Aha. Dobra, co ja zrobiłem? Przecież z tak shooterem bardzo dobrze jest zaczynać od Blade Shootera, pamiętajcie o tym. W ogóle dziwne, dlaczego ja zacząłem od Gwendolyn? Nie wiem, co się stało, jakoś za bardzo skupiłem się na tym, co chciałem powiedzieć <laughs> I, i po prostu tak postawiłem instant bohatera. Bardzo dobry wybór, ta, ten Dartling Gun. On tak naprawdę podejrzewam, że ma dużo lepszy zestaw od mojego. Jeśli chodzi o mój zestaw, to jest kiepski na czarne sterowce, ale spodziewam się, że ta gra skończy się szybciej. Nie jestem pewien, czy tak będzie, ale no, do momentu, kiedy pojawią się czarne sterowce, jest jeszcze naprawdę mnóstwo rund, gdzie można przeciwnika wykończyć. Między innymi runda dwunasta, trzynasta, którą pokazywałem przed chwilą. E, przykładowy właśnie rush, runda jedenasta chociażby, e, w której można wysłać już fiolety. E, tak to, tak to mniej więcej wygląda, więc raczej nie nastawiam się na taki super late game, bo super late game byłby dla mnie bardzo niekorzystny, bo tak jak mówię, jeśli chodzi o czarne sterowce, to jakieś ekstra defensywy nie mam, chociaż Gwendolyn ze skillem tym e, drugim, który odblokowuje chyba na dziesiątym poziomie, e, no to z pojedynczym czarnym sterowcem może sobie jakoś Jakoś w asyście tych tack shooterów może bym sobie poradził. Znaczy prawdopodobnie bym sobie poradził, ale no wiadomo, jak już by poleciały grupy, to mogłoby być, mogłoby być ciężej. Oj, pojawia się problem z grupami balonów, bo tack shooter nieulepszony boostuje żółte balony. On odpowiada boostem, spoko, boost za boost, ale i tak będzie mu przelatywało H P. I tak będzie tracił trochę punktów życia. Ulepszył Spike Factory. O widzicie, to jest taka rzecz, której odrobinę nie rozumiem. Dlaczego? Mm, co, wyśle na mnie też żółte balony? Nie, dlaczego odpalił we mnie tego boosta? O, wyślę. Spoko. Zagramy w ten sposób. No i mamy wygraną. Widzicie? I e, to jest na przykład coś, czego nie rozumiem. Dlaczego grając Dartling Gunem, zamiast na ulepszaniu Dartling Guna skupił... On miał dobrą strategię, w sensie jeśli chodzi o wieżę e, na tę mapę. Obyn? Fajny wybór. Dartling Gun? Super wybór na tę mapę. Spike Factory? Dobry wybór, ale Spike Factory raczej na późniejszy etap gry. A on tutaj, widzicie, zamiast ulepszać Dartling Guna, który jest dobry na wczesny etap gry, zaczął ulepszać Spike Factory i ja go po prostu przycisnąłem grupą balonów, bo Dartling Gun był w ogóle nieulepszony, nie mógł zbyt dobrze sobie radzić na właśnie na te grupy balonów, które ja wysyłałem, a Spike Factory również nie było w stanie ich zatrzymać, no bo co jakieś spajki się pojawiały, to ja od razu je niszczyłem. Star, dajcie mi zagrać na tej mapie, proszę, jeden mecz na tej mapie, nigdy na niej nie grałem. Jest, pierwszy raz będę miał okazję na niej zagrać. Pierwszy raz. Dobra, ale bo łódki to tu chyba nie weźmiemy, co? Łódki to może lepiej nie. Eee, a zagrajmy... Aha, bo bohatera już wziąłem takiego. Dobra, zagrajmy tak. Pod armaty sobie pójdziemy, pewnie. Dlaczego nie? E, dlaczego nie? No właśnie i e, mam wrażenie, że... E, no... E, co chciałem powiedzieć? Właśnie, miał bardzo dobre wieże, tak jak mówię, przynajmniej na tę mapę. Ja Spike Factory też często gram do Dartling Guna, zdarza mi się, może nie, że często, ale zdarza, zdarza mi się, bo Spike Storm jest bardzo fajny na sterowce, Dartling Gun później ma problem ze sterowcami, więc e, Spike Storm... Dobra, ej, bo ja się muszę skupić, bo ja w sumie to nawet nie wiem... Aha, tak, tu latają balony. Okej, tu lecą dłużej, ale tu lecą tak... Spoko. On gra druidami. No dobra, to chyba tu postawimy, co? Ustawię na close. Nigdy nie grałem na tej mapie. Serio, jestem... Autentycznie jestem podekscytowany, bo nie mam bladego pojęcia, jak tu zagrać. Nie mam absolutnie bladego pojęcia. Dobra, dajmy jakąś emotkę, żeby nie było. A właśnie, widziałem, że jest nowy pakiet skinów w sklepie i to jest nowy drugi pakiet, którego, który da się kupić tylko i wyłącznie za prawdziwe pieniądze, bo zazwyczaj te pakiety skinów da się kupować za punkty w grze i tak dalej, za dolarki z gry. A to jest drugi pakiet, który da się kupić tylko za prawdziwe pieniądze. Widziałem, że kosztuje pięć dolarów, więc w sumie to nie jest wcale tak mało. W przeliczeniu na złotówki to chyba jest na ten moment około dwudziestu, dwudziestu paru złotych, więc to wcale nie jest tak mało, ale jeżeli chcecie, to ja sobie ten pakiet kupię i zrobimy sobie jego przegląd. Prawdopodobnie i tak go kupię w następnym odcinku, ale możecie dać znać w komentarzu, wiadomo.
Eee, liczę się, liczę się. A tu jest woda. Nie, no to jestem kasztanem, bo... To jestem kasztanem, bo to jest mapa... Jak gdzieś jest tyle wody, to to jest idealnie mapka pod grę łódkami. Swoją drogą, prawdopodobnie gdyby... A, nie mogę na tym postawić. Okej, zobaczcie, tutaj nie mogę postawić, mogę stawiać tylko na tym... Aha, czyli co, tu też nie mogę? Nie, no tu mogę. Mogę normalnie. No tu nie, bo to jest woda. Ale to czekajcie, ale to farmy... Nie, no mogę normalnie, dobra, to coś wydziwiam, wydziwiam. Dobra, to stawiam, stawiamy farmę, słuchajcie, stawiamy farmę. O, coś mi się tam zaczyna przedostawać, <laughs> więc może powinienem postawić bohatera na wszelki wypadek. Akurat Gwendolyn ma fajny speed attack, więc na szybkie balony jest całkiem spoko. No i tak, pod co my byśmy sobie chcieli tu pójść? No generalnie pod marketplace będę szedł, ale najpierw idziemy na drugi tier od góry. Wydaje mi się, że czterysta dziesięć przychodu e, na ten moment mi raczej wystarczy. Chociaż nie, będę wysyłał ciągle, ciągle będę wysyłał te balony, które mogę jako ostatnie. Dzięki temu będę też ciągle zarabiał golda. Bo no nie jestem w stanie na wysyłaniu balonów wydać całego golda, ponieważ te ostatnie balony bardzo wolno wylatują. Z tym, że widzę, że będę miał problem, że po prostu przedostają mi się, tracę życia i na to tak średnio mogę sobie pozwolić w tym momencie. Więc armata na close jest na close, dobrze. Ale tu możemy pójść pod bigger bombs. I później pod drugi tier na górze będziemy mieli wte-, wtedy większy damage na tej armacie, z tego co pamiętam. On gra druidami, ale w ogóle nie stracił życia. A z tego co pamiętam, strategia druidami no w dużej mierze również na tym traceniu życia się, się opiera. Strategia z druidami... <laughs> W ogóle poszedłem pod dolny tier z nie... Oj, boostuję. Boostuję. Nie mam pewności, czy bym to przeżył. Absolutnie nie mam pewności. W sensie może, ale mam dziewięćdziesiąt życia, więc... No dziewięćdziesiąt życia to wcale nie jest tak mało. Plus mega troluję, bo poszedłem najpierw pod dolny tier farmy, tak się nigdy raczej nie robi. <laughs> Pod dolny tier to się idzie jak stać was na marketplace od razu, a nie to co ja zrobiłem. No ale nic, nie szkodzi, bo dzięki temu, zobaczcie, mogę sprzedać tę farmę za więcej golda. E, ten drugi upgrade na dole jest dosyć ważny, jak planujecie sprzedać farmy, bo on po prostu zwiększa ilość golda, jaką dostaniecie właśnie za sprzedaż takiej, e, takiej farmy, jeżeli macie ten drugi upgrade. Więc to jest naprawdę całkiem, całkiem spoko. Mm, kamo balony, e, spory problem, więc może ja dam na wstrzymanie w tym momencie, może ja dam na wstrzymanie, bo e, ogółem to tutaj dużo rzeczy może mi zagrozić. E, powinienem chyba postawić jeszcze jedną armatę, tak mi się wydaje. Nie mam, jakim cudem ja nie mam czwartego tieru? Ja mam wrażenie, że to już jest któryś taki film i ja za każdym razem mam wrażenie, że ja ten czwarty tier mam, naprawdę. Jakim cudem ja czwartego tieru nie mam? To tego akurat nie wiem. I pytanie, czy poleci kamo? Jeżeli tak, od razu sprzedaję tę farmę i ulepszam drugi tier na środku.
Dobra, no już mamy widzenie camo i tak. sześćset pięćdziesiąt golda przychodu, biorąc pod uwagę, że gram hybrydowo, e, nie jest to taki zły, nie jest to taka zła ilość. Problem z camo będzie miał koleżka. Duży camo rush go pokonuje. E, ja tak naprawdę mogę to wygrać teraz. Mogę to wygrać absolutnie w tym momencie. All in idziemy. Tak zwany. Proszę bardzo, kolego. Bardzo mocny rush, balony z kamuflażem. E, jedyna jednostka, która tam mogłaby bić balony z kamuflażem, to jest śmigłowiec. E, także, no cóż, łatwa wygrana. E, nic dodać, nic ująć. Właśnie dlatego zawsze się zastanawiam, czy te resety są sprawiedliwe. Bo wiecie, ja na przykład długo nie grałem i no cóż, no ja, ja, ja gram lepiej od osób, które są tutaj, tak? Te osoby grają casualowo, w sensie grają sobie tak casualowo, w sumie no nie, no bo jeżeli grają rankedy, no to nie grają casualowo, ale e, no tak chillują raczej, nie? Na tych niższych arenach, raczej się nie pocą i nie wiem, przychodzę ja, a ja wiecie, nie jestem tu z wyboru, tak? Jestem tu, bo spadłem po prostu w ten sposób i nie grałem świeżo po resecie, bo gdybym chciał tak jakby rywalizować mniej więcej z równymi graczami, to świeżo po resecie powinienem intensywnie grać. A ja nie grałem jakoś mega intensywnie po resecie, no i je-, jestem tutaj, gra mnie tu zrzuciła. No i muszę jakby, wiecie, kilku, kilku graczy, kilku graczy pokonać, żeby... Ale mega ma te odznaki, nie? Dwie czerwone, jedna czarna. Totalny kozak. Przecudnie to wygląda, ale no niestety, o tej odznace to możemy pomarzyć. Ma trzy odznaki za drugie miejsce, jedno za pierwsze. Ranked Battle. No widzicie, na przykład takie osoby grają głównie rankedy. trzy tysiące siedemset dwadzieścia rankedów, dwa tysiące osiemset wygranych, bardzo dobre statystyki. Najwięcej, o, f-, to jest fajna strategia, Dartling Gun, Ninja Małpka Farma, tym dalej można grać, bardzo fajnie działa. I D-, D J Benjamin. No, a jest już setka osób? Nie ma nawet setki osób w Hall of Masters. Ciekawe, no może się spróbujemy wbić, chociaż ja tak mówię co sezon, że no może spróbuję, może spróbuję. I potem dziewięćdziesiąt pucharków wbijam i koniec imprezy i wiecie, r-, ci gracze, co już po dziewięćdziesiąt pucharków, to już tam się trafia normalnie na tych graczy z Hall of Masters, to oni to się po mnie tak przejeżdżają. No ale nic, no będę się starał dorównać, będziemy się starali tutaj. Wierzę, że kiedyś mi się uda. To by było super, bo nikt nie kojarzę, w sensie... Znaczy ogólnie z Bloons Tower Defense Battles nie ma zbyt wielu polskich twórców, ale no być z Hall of Masters to by było, to, to by było coś. O tym pakiecie mówiłem, mamy dwie emotki, fajne emotki, ale no pięć dolarów za dwie emotki, za parę tauntów i Victory Animation, no to nie wiem, ale może kupię? Mega fajne, to, a to jest grill? To wygląda jak... Co to w ogóle jest? To jest latarnia jakby przechylona, która jest grillem jednocześnie?
Dziwna sprawa, ale spoko wygląda. No te taunty, no to wiadomo, no to jest na początku, ale te ek- ekrany wyglądają spoko, naprawdę, to ten taunt jest ok, to Victory Animation, Me- mega mi się podoba. No i emotki robią robotę. To jest fajne. To jest też spoko. No. No i awatar jest awatar totalnego szefa. Więc chyba sobie kupię. Więc chyba sobie kupię i przetestujemy to na kolejnym odcinku. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o pozostawieniu pozytywnej oceny. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!